Powiedz mi, z kim przyszedłeś do nas?
Z księżniczką Kirą i z Einsteinem Bregą.
A jak na przykład chcesz, żeby szybko przybiegli, to jak wołasz?
Kira Brega.
A, okej. Właśnie o to mi chodziło, tego już tak lepiej zabrzmiało. Aleks, ile masz lat?
Dużo. dwadzieścia cztery.
Kurde.
Mógłby być moim synem. No to dużo. Uuu. A powiedz mi, Aleks, jeszcze, ile masz psów? To są twoje jedyne pieski?
Nie, prywatnych mam pięć.
Pięć. A skąd masz konkretnie te pieski, powiedz?
Kira jest ogólnie najprawdopodobniej z interwencji. Była po przejściach i też dużo po niej było widać, bo była po przejściach, bo gryzła ludzi, gryzła, bała się wszystkiego tak naprawdę.
Jasne, jasne.
Brega został wyłowiony z wody, jako jedyny przeżył z rodzeństwa. Na pewno chcę udowodnić, że psy z adopcji też można naprawdę wiele nauczyć. Mam na swoim koncie psy, które tak naprawdę były już do uśpienia, a udało się, żeby trafiły do normalnych rodzin. Jeden pies, który był mega agresywny do ludzi, trafił do rodziny z dziećmi i żyje do, bardzo długo już tam i nigdy nie zdarzyło się, żeby pokazał ich zęby czy ugryzł. Psy mi dają bardzo duże wsparcie. Też w okresie, kiedy przechodziłem ten okres buntu, tak zwany nastoletni, i miałem bardzo słab, słabą psychikę, no to dzięki psom nie popadłem w jakieś tam dziwne rzeczy typu narkotyki czy, czy inne rzeczy, tylko po prostu wychodziłem z psami do ludzi i się otwierałem coraz bardziej, bo też byłem bardzo niepewną osobą.
Ekstra, ekstra.
Gdybym mojego psa próbował nauczyć czegoś takiego, to by tak tylko popatrzył. Serio? Naprawdę?
Welcome home. Welcome home. It's good to have you back where you belong. You fought hard for this land you love, and I thank you for all of us. We're proud to call you one of our own. Welcome home.
Super pokaz.